Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Po tym, czego się dowiedziałem i co zobaczyłem, nie mam już najmniejszych wątpliwości, że polskojęzyczni politycy, politycy, których sobie wybraliśmy, na których głosowaliśmy, nie mam już żadnych wątpliwości. Ten film będzie dosyć taki ciężki, dlatego strzelcie sobie jakąś melisę, cokolwiek uspokajającego, bo ja nie chcę wam nerwów psuć. Natomiast sprawa jest bardzo poważna i sprawa jest taka, że jak się o tym wszyscy dowiedzą, no to chyba jednak się wściekną. Po prostu albo się, delikatnie mówiąc, zdenerwują. Dlatego to nie jest żaden clickbait, po prostu proszę was, żebyście udostępnili ten film albo chociaż powiedzieli o tym filmie. Nie jest ważne, czy ktoś to obejrzy, ale chociaż powiedzcie, jeśli nie macie takiej możliwości, żeby udostępnić albo nie macie czasu, bo tego już jest po prostu za dużo. To, co oni wyprawiają, to, co wyprawiają politycy, którzy rządzą Polską, to już jest po prostu... Ja już mam dosyć. Powiem wam szczerze, ja już mam dosyć. To już nie jest na moje nerwy. Oni robią wszystko, żeby nam żyło się gorzej. Po prostu robią wszystko. A teraz to już przeszło ich granice, ich chyba wyobraźnię oraz naszą wyobraźnię. A co najgorsze, to wydaje mi się, że wszystko to, co ma miejsce teraz, oni o tym doskonale wiedzieli już w zeszłym roku. Ponieważ w zeszłym roku zaczęli obradować nad ustawą o cudzoziemcach. To chyba nie jest przypadek. Pozwólcie, że wam wszystko opowiem od początku. To jest bardzo pilne. To jest sprawa po prostu pilna. W listopadzie, dokładnie 24 listopada 2021 roku w Money.pl pojawił się pewien artykuł. Zacznijmy sobie to od samego początku, do dnia dzisiejszego. I tam był nagłówek, bo to jest Money.pl, to jest mainstreamowe medium. Money.pl to jest taka odnoga wirtualnej Polski. Cytuję panią Katarzynę Bartman z Money.pl. Przypominam, że jest to pod koniec listopada. Migrant zarobi 2 razy więcej niż Polak. Kontrowersyjny przepis przeszedł przez Sejm. Chodzi o to, że na przykład my musimy pracować cały etat, żeby mieć tę najniższą krajową, coś tam 3000 od tego roku. To jest pisane w listopadzie, to jest bardzo ważne, słuchajcie. Od przyszłego roku cudzoziemcy ubiegający się o pozwolenie o pracę i kartę pobytu w Polsce będą musieli zarabiać nie mniej niż 3010 zł miesięcznie. Nie mniej, to jest bardzo ważne, będą musieli zarabiać. Będą musieli. Nawet jeśli będą pracować tylko część etatu lub na zlecenie. Oznacza to, że Polak zatrudniony na pół etatu za minimalną krajową dostanie w 2022 roku 1505 zł brutto, a cudzoziemiec 2 razy więcej, Niesprawiedliwe? Znak zapytania. Sąd może uznać inaczej. Ustawa przewiduje, że od przyszłego roku cudzoziemcy ubiegający się o pobyt tymczasowy i pracę będą musieli udokumentować, że będą zarabiać nie mniej niż wynosi płaca minimalna, czyli od przyszłego roku będzie to 3010 zł brutto miesięcznie. I to bez względu, w jakim wymiarze czasu pracy będą zatrudnieni oraz bez względu na formę umowy. Przepis dotyczy zarówno umów o pracę, jak i zleceń. To nie jest na moje nerwy, tego już jest po prostu za dużo. Tego jest zwyczajnie za dużo. Lepsi i gorsi na rynku pracy, znak zapytania. Jak tłumaczy Michał Wysłocki, dyrektor działu prawa imigracyjnego Kancelarii Sadkowski Wspólnicy, oznacza to, że jeśli pracodawca zatrudni od przyszłego roku cudzoziemca, który ubiega się o pozwolenie na pobyt i pracę w Polsce na część etatu za minimalną krajową, to i tak będzie musiał zapłacić mu 3010 zł miesięcznie. Ja od razu powiem, od razu określę się, ja nie mam nic do cudzoziemców, naprawdę. Ja mam wielu znajomych cudzoziemców, nawet chyba większość, ponieważ ja wiele lat swojego życia spędziłem za granicą i ja też byłem za granicą, też byłem cudzoziemcem. Natomiast nikt we Francji, absolutnie nikt nigdy nie da mi niczego za darmo. Nigdy. Ja nie chcę i nawet nie dążę do tego, żebyśmy mieli więcej nawet. Ja po prostu chcę, żebyśmy byli równo traktowani, żebyśmy byli na równi, żeby wszystkich traktowano na równi, żeby po prostu traktowano jednakowo, czyli nie może być tak, że ktoś jest gorszy i ktoś jest lepszy, tym bardziej nie może być tak, że na przykład Niemiec w Niemczech jest gorszy, Francuz we Francji jest gorszy, czy przede wszystkim Polak w Polsce jest gorszy. Jak już to na równi, ale nigdy gorszy, ponieważ jest to niesprawiedliwe, jest to wręcz bolesne dla obywatela kraju, w którym mieszka. I teraz słuchajcie, 5 stycznia 2022 roku pojawił się artykuł. Nowelizacja przepisów dotyczących zatrudnienia cudzoziemców podpisana. Prezydent złożył już podpis pod ustawą z dnia 17 grudnia 2021 roku o zmianie ustawy o cudzoziemcach oraz niektórych innych ustaw. Ustawa, której celem jest uproszczenie oraz znacznie skrócenie procedury wydawania pewnych zezwoleń dla cudzoziemców. Ustawa wejdzie w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. I teraz zobaczcie. Wchodzimy sobie na obrady Sejmu. Rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy o cudzoziemcach. Ja widziałem te ustawy właśnie w listopadzie i tak się zastanawiałem, nie zagłębiałem się, o co chodzi. Dlaczego tak głośno o tym jest? Dlaczego głośno w Sejmie podczas głosowań, nie w debacie publicznej? I teraz już wiem. Zobaczcie, kiedy to się wszystko zaczęło. 22 października projekt wpływa do Sejmu. Druk numer 1681. 26 października skierowano do pierwszego czytania w komisjach. Natomiast 17 listopada 2021 roku było już głosowanie w Sejmie. To sobie możecie wszystko zobaczyć. Szybko to szło. Bardzo szybko. Bardzo szybko. 2022 rok, 4 Duda podpisuje. A teraz sobie zobaczymy to głosowanie. Głosowanie wyglądało tak. <laughs> Zobaczcie. 428 było za, tylko 6 było przeciw. 5 z Konfederacji było przeciw. PiS, PO, KO, Lewica, KP, Polska 2050, Porozumienie, Kukiz, Niezależni. Oni wszyscy głosowali za. Oni to poparli. Oni to poparli. Oni wszyscy to poparli, moi drodzy. I mi już się język mączy. Ja po prostu to już jest odlot. To już jest, powiem wam szczerze, to już jest koniec. No to już jest koniec. To tutaj już nie ma już nic. Jesteśmy niewolni. Możemy iść. I tak oto ostatnio pojawił się artykuł, który to potwierdza. To też możecie znaleźć na stronach gov.pl. To jest wszystko udokumentowane. Ja wam przyłączę w przypiętym komentarzu to wszystko. Jest taki portal pit.pl, czyli taki rozliczeniowy. 29 stycznia 2022 roku weszła w życie oczekiwana przez pracodawców zmiana przepisów dotyczących legalizacji pobytu cudzoziemców w Polsce. Czyli ustawa z dnia 17 grudnia 2021 roku o zmianie ustawy o cudzoziemcach oraz niektórych innych ustaw. Główne zmiany. Tutaj chodzi o to przede wszystkim, ja zrobiłem nawet o tym film, że nie będzie już potrzeba tylu papierów, że wszystko będzie bardzo uproszczone, że wszystko będzie w trybie ekspresowym, nikt nie będzie musiał na nic czekać, będzie ułatwienie do minimum, po prostu do minimum. Natomiast jest jeden problem w tym wszystkim bardzo ważny. Nie chce mi się wierzyć, że pracodawcy są aż tak głupi i naiwni, żeby byli zadowoleni z tego, ale najwidoczniej tak, ponieważ są z tego zadowoleni. Zmiana kontrowersyjna, jak oni tutaj piszą, ustawodawca, rezygnując z wymogów, jakie musiał spełniać cudzoziemiec, aby móc złożyć wniosek o wydanie zezwolenia jednolitego na pobyt czasowy i pracę, wprowadził przepis, zgodnie z którym wynagrodzenie uzyskiwane przez cudzoziemca nie będzie mogło być niższe niż minimalne wynagrodzenie za pracę, które w 2022 roku wynosi 3010 zł brutto. Wymóg jest ten niezależny od wymiaru czasu pracy i rodzaju stanowiska stosunku prawnego stanowiącego podstawę zatrudnienia. Zatem także w przypadku, gdy cudzoziemiec będzie wykonywał pracę w niepełnym wymiarze czasu pracy i na podstawie umowy zlecenia. Wprowadzona zmiana może wzbudzać obawy wśród pracodawców zamierzających zatrudnić cudzoziemca w wymiarze Na przykład połowy etatu. Moi kochani, to jest niebywałe. Powiem wam szczerze, że to jest niebywałe. Żeby... No to jest zwykła, no dla mnie to jest dyskryminacja Polaków, ponieważ dlaczego my musimy pracować 169 godzin na 3010 zł brutto, a ktoś inny może przepracować godzinę albo 2 godziny. To jest niesprawiedliwe. Ja żądam wyjaśnień. Po prostu żądam wyjaśnień. Żądam przede wszystkim tego, żeby o tym media powiedziały, bo media o tym nie mówiły, a oni tak jednogłośnie, oni wszyscy jednogłośnie, jak z jakiejś drużyny, jak z jakiegoś klubu, po prostu zdanie mają identyczne. Aż mnie, kurczę, przepraszam, ale w nosie mnie swędzi od tego, nie wiem, to brak słów, ja już nie umiem tego komentować, to co się dzieje. Teraz to tak nabrało na mocy i tak przyspieszyło, że aż łapię się za głowę. Nie chcę się teraz rozwodzić, bo to nie jest miejsce i czas na to, ale popatrzcie, co się dzieje. Popatrzcie, po prostu popatrzcie. Ja wiem, że wy widzicie bardzo dużo, ale może ktoś jeszcze tego nie widzi. I bardzo dziwne, że akurat tak pod koniec zeszłego roku i na przełomie roku i na początku tego roku oni to wszystko przepchnęli. Oni to tak zrobili, jakby wiedzieli, tak jakby wiedzieli, co się szykuje. Że oni już sobie zapewnili wszelakie ustawy, nowelizacje. Wszystko zostało podpisane, bardzo szybko to się wszystko procedowało. W październiku trafia do czytania, w listopadzie już jest głosowanie, w grudniu wchodzi, w styczniu, po miesiącu, nawet nie, po 2 tygodniach Duda podpisuje i tego samego miesiąca jeszcze w styczniu już całkowicie jest to zalegalizowane. A pod koniec lutego, czyli miesiąc później, nawet nie cały miesiąc, dochodzi do kraksy tak zwanej. I można sobie klocki składać, moi drodzy. Ciężko, naprawdę. Ja odnoszę wrażenie, że oni robią wszyscy, żebyśmy się spakowali i wyjechali z tego kraju. Odnoszę takie wrażenie, bo inaczej tego wyobrazić sobie nie potrafię. Inaczej wytłumaczyć tego sobie nie potrafię. Żebyście chociaż traktowali wszystkich równo, żeby chociaż była równość, ale właśnie nie ma tej równości. Nie dość, że nie ma równości, to jeszcze jest gorzej niż być powinno za równości, więc to jest już obłęd. To jest coś gorszego niż obłęd. Tego nawet nie da się komentować. Ja myślę, że większość z was, praktycznie chyba każdy z was powinien podzielać moje zdanie. No, jeśli ktoś ma inne zdanie, no to jest co najmniej dziwny, bo ja chcę, żebyśmy wszyscy zarabiali co najmniej tyle samo, ale nie gorzej, ale nie mniej. To nie dotyczy tylko wynagrodzeń, bo to dotyczy każdego aspektu naszego życia. Dosłownie wszędzie to jest. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko. Bardzo wam dziękuję za uwagę.
Podzielcie się swoimi opiniami, kulturalnie oczywiście, w komentarzach. Udostępnijcie. Bądźcie świadomi i bądźcie mocni w swoich przekonaniach. Do końca. Po prostu do końca trzeba bronić swoich przekonań. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć, pa.